Witam serdecznie w nowej takiej serii, w której będę Wam pokazywał gry, które odmieniły moje życie. Będą to takie historie związane z moim wczesnym gamingiem, ale nie tylko, bo z późniejszym też, które naprawdę wpłynęły w pewien sposób na moje życie jako gracza. I pierwszą taką grą, a właściwie serią gier jest Alone in the Dark. Alone in the Dark jako gracz nigdy nie grałem w tą grę, nie przeszedłem nigdy żadnej części, a z czym to jest związane, dowiecie się troszkę później. Natomiast sama gra zawsze wywoływała we mnie takie wspomnienia. Była to taka mityczna gra horror, w którą zawsze chciałem zagrać, którą jako taki wczesny gracz, taki młokos nastolatek wyobrażałem sobie, że ta gra musi być tak dobra, że po prostu jakbym w nią zagrał, to po prostu bym no, był w growym niebie. Wynikało to głównie z faktu, że naczytałem się o tej grze sporo w Secret Service, takim czasopiśmie, i ja dopiero zacząłem grać w gry na komputerze mniej więcej w 97 roku. I w tym roku, w 97 zacząłem też kupować właśnie czasopisma, między innymi właśnie Secret Service, CD Action i tak dalej. I oprócz tego w Secret Service miałem kolekcję od początku lat 90. i zanim w ogóle miałem jeszcze komputer, to bardzo dużo czasu spędziłem po prostu tylko i wyłącznie na tym, że czytałem te czasopisma Secret Service, te wcześniejsze jakby wydania od 93, bo Secret Service zaczął wychodzić w 93, a miałem je od takiego mojego kolegi, który tam się wyzbywał, po prostu ojciec mu kazał tam się wyzbyć tych czasopism, bo miał tego zawalone. On od dzieciństwa zawsze, zawsze był w grach właściwie, taki Adam. I po prostu no, dał mi te czasopisma. I ja mając wszystkie numery od 93 roku, no to po prostu byłem w niebo wzięty, po prostu godzinami siedziałem, czytałem. I tam właśnie natknąłem się na Alone in the Dark. A rok 97 był w tym temacie szczególny, dlatego że w 97 roku ukazało się coś takiego jak czasopismo CD Action. I oprócz, znaczy no, w 96, przepraszam, się ukazało czasopismo CD Action. I oni wyłamali się z takiego nieformalnego paktu. W ogóle co to był za idiotyczny pakt? Mianowicie w 96 czy 5 roku czasopisma w Polsce, czyli Secret Service i wszystkie inne, które wtedy były wydawane, podpisały sobie, znaczy nie wiem, czy one podpisały, czy po prostu się umówiły, że nie będą dodawać płyt CD do czasopism, żeby nie zwiększać ceny czasopismy na rynku. A CD Action zaczęło wychodzić w 96 roku i wyłamało się oczywiście z tego paktu. Od pierwszego numeru zawsze była płyta CD w CD Action. I to nie pasowało Secret Service i w 97 roku Secret Service mocno najeżdżał na CD Action, nawet pojawiały się w czasopiśmie artykuły, ja to pamiętam, bo to czytałem od deski do deski każde czasopismo i pojawiały się nawet artykuły właśnie odnośnie tego, że tam CD Action się wyłamało z tego paktu i tak dalej. A tymczasem sam Secret Service też się wyłamał z tego paktu, bo wydali numer specjalny, wydanie specjalne, gdzie dodali właśnie grę Alone in the Dark, jedynkę. Co ciekawe, Alone in the Dark jedynka, którą tutaj wydali, to wydanie w ogóle było takie oszukane, bo to zobaczcie, to jest rok 97 i to czasopismo kosztowało, ten numer specjalny kosztował 30 zł. Na tamte czasy to było holendarne pieniądze. CD Action był bardzo drogi, był najdroższym czasopismem wtedy na rynku, ale CD Action wtedy, jak tutaj sobie zobaczymy, kosztował 12,99, a na początku nawet poniżej 10, 9,50 chyba kosztował tam w 96. Tutaj później podnieśli cenę do tych 12,99, ale to i tak jest 3 razy mniej prawie niż to, co tutaj żądali sobie za ten Alone in the Dark. I najlepsze jest to, że tutaj dali tylko pierwszą część Alone in the Dark, a zostało to w taki sposób wydane, że ja jako wtedy dzieciak, kupując ten numer, myślałem, że dostaję wszystkie trzy części. Pamiętam, że no, można było przeczytać, wiadomo, można było przeczytać, co tu jest faktycznie dodane. To nie jest tak, że oszukali i nie napisali, ale jako dzieciak moja wyobraźnia podpowiadała, że tam są wszystkie części, tu jest wszystko o Alone in the Dark, a że byłem tą serią mocno zachwycony przez to, że czytałem ich wcześniejsze, wiadomo, tam opisy, tam były też te poradniki, jak przejść, opis przejścia, wiadomo, recenzje i tak dalej z wcześniejszych lat, bo Alone in the Dark 1 i 2 i 3 to wyszedł 93, 4 i 5 rok, więc właściwie co roku był jakiś Alone in the Dark opisywany w Secret Service. Ja byłem po prostu zajarany i kupiłem tą wersję właśnie, Secret Service. Kupiłem to wydanie specjalne i straszny przeżyłem zawód, bo po pierwsze gra, pamiętam, coś tam nie chciała mi działać do końca. W końcu jak działała, to byłem zawiedziony tym let's playem. Pamiętam, że nie byłem w stanie grać w tą grę wtedy. To były lata 97, to ja już grałem wtedy na przykład Duke Nukem 3D, grałem w Quake'a, grałem tam NHL, graliśmy ze znajomymi. No dużo tam gier było. W ogóle to były czasy, gdy gry się tak zmieniały, tak naprawdę między 93 a 97 minęły 4 lata, tak? A mimo wszystko już 97 rok to już była grafika bardziej popularna, taka powiedzmy pseudo 3D, bo na przykład taki Duke Nukem 3D to raczej nie był taki pełny, to nie było pełne 3D, tam były sprite'y, wiadomo. Ale było dużo takich już gier, no po prostu wtedy gry szły do przodu co roku, to właściwie był przełom w branży. Co roku był przełom w branży i 4 lata to był olbrzymi skok i graficzny, i w ogóle sposobu grania, wydawania gier i tak dalej. I na przykład, dajmy na to taki, no wystarczy zobaczyć, że w 95 wyszedł Dark Forces, ten Star Wars, nie?
A w 97 wyszedł Duke Nukem 3D i w Duke Nukem 3D normalnie już sterowałeś myszką i strzelałeś do potworów, a w Dark Forces jeszcze grałeś tak jak w pierwszego Dooma, czyli myszką się nie sterowało, tylko sterowało się samą praktycznie klawiaturą można było grać i strzelało się spacją, było autocelowanie. Takie były zmiany po prostu, to były game changery w tamtych czasie i to co roku właściwie ten game changer występował i wtedy na przykład właśnie 4 lata to była olbrzymia, to była przepaść między grami. No i taka gra właśnie Alone in the Dark, jedynka z 93 roku, była już dla mnie jako gracza niegrywalna w 97. Dzisiaj jest inaczej. <coughs> O, przepraszam, kaszel mnie wziął. Dzisiaj jest inaczej, bo zobaczcie sobie na przykład, zagrajcie sobie takiego Wieśka z 2015 roku, który ma już 9 lat. No właściwie spokojnie nawet gracz, który powiedzmy nie jest jakimś takim hardkorowym graczem, że ciągle gra, to jak zagra w Wiedźmina, który wyszedł w 2015 roku, nie ma poczucia, że gra w grę, w którą nie jest w stanie zagrać, bo jest ona taka już archaiczna dla niego. A wtedy 4 lata wystarczyło, czy nawet rok czasami wystarczył, żeby gra już była po prostu niegrywalna dla nowych graczy, bo oni już przyzwyczaili się do nowych trendów i nowych sposobów sterowania, grafiki i tak dalej. Nie? To były takie czasy. I ja wtedy byłem zawiedziony, a wydałem na to 3 dychy. Tymczasem czasopismo takie właśnie jak CD Action dawało mi co miesiąc za 12 zł, co prawda to była wysoka cena, ale byłem w stanie to 12 zł sobie uzbierać co miesiąc jako dzieciak i kupić i mieć pełną grę jakąś tam. Na przykład pamiętam, że tam Prawo Krwi było w którymś, w pierwszym, jedna z pierwszych gier pełnych w CD Action to było właśnie Prawo Krwi, taka polska gierka i naprawdę świetna jak na tamte czasy. Ogółem było po prostu coraz lepsze wychodziły te pełniaki do CD Action, a tymczasem właśnie w Secret Service jechali na to. I tutaj jak macie kulisy, zaraz gdzieś to było tutaj, o, jak tutaj mogę wam przeczytać. Wydawnictwo Silver Shark dokonuje tym samym rewolucji na rynku i łamie nieformalny pakt zawarty przez polskie pisma o grach. Dołącza do CD Action płytę CD, początkowo tylko z programami i wersjami demonstracyjnymi, ale już w grudniu 96 z pełną wersją gry Polskim Prawem Krwi. No właśnie, Prawo Krwi. To właśnie dodanie pełnej wersji wywołało wśród konkurencji oburzenie, ale dla wielu czytelników to pierwszy moment w życiu, gdy trzymają w dłoniach oryginalną grę wideo. Dodatkowe emocje powodował konkurs w pierwszym numerze do wygrania warty setki złotych napęd CD.
9,50 za egzemplarz wydaje się niewygórowaną ceną jak na takie atrakcje, wprost to przepustka do lepszego świata. No i ogółem CD Action już później utrzymywało, że praktycznie w każdym numerze od tego grudnia już była jakaś gra. Początkowo to były takie kiepskie, jakieś Ramon, Spell Roster, później tam były różne inne gierki, ale z każdym miesiącem coraz lepsze, coraz lepsze te gry były i po prostu człowiek się do tego CD Action przyzwyczajał. W ogóle też jakość tekstów powoli zaczęła rosnąć i coraz lepsze dawali teksty i zaczęli wyrównywać, że tak powiem, się poziomem Secret Service. A Secret Service po wydaniu tego czasopisma tutaj, tego numeru specjalnego, więcej nie wróciło do dodawania CD do czasopisma i zaczęli upadać. Zaczęli upadać na tyle, że w 2000 roku przełamali się, chyba czy w 2001 przełamali się i zaczęli do swojego czasopisma w końcu dodawać płyty CD, bo wcześniej nie dodawali tych płyt CD i ledwo przetrwali na rynku. Właściwie tak z rozbiegu, że ludzie kupowali. Ja też kupowałem tam wtedy Secret Service, ale już tylko wtedy, w te miesiące, gdzie starczało mi kasy, no bo on był tańszy, owszem, niż CD Action, zresztą widać, popatrzcie, tutaj mam z 97 szósty numer 4 zł, no to był 3 razy tańszy niż CD Action, no ale nie miałem tej płyty CD, a ta płyta CD dla mnie, dla nastolatka jako gracza, to było właśnie coś, na co świeciły mi się oczy. Właściwie był Secret Service też właśnie jechał na CD Action, co mi się też strasznie nie podobało. Pamiętam, jako gracz zacząłem to czasopismo Secret Service traktować jako takie drugie, dodatkowe, że może kupię. Potem jeszcze były inne, był Reset, był Play, były te czasopisma, zaczęły wtedy wychodzić, chyba to był taki złoty okres branży piśmienniczej w Polsce między tym 98 a 2002, 2003, gdzie tych czasopism było chyba z 8 czy 9, nie wiem ile nawet dokładnie było, ale było ich dużo. Był Reset jeszcze, no dużo było ich, nie chcę mi się tutaj wymieniać, bo tak średnio je pamiętam. Ale właśnie to wyłamanie się, pamiętam, to wyłamanie się pokazało, ten numer pokazał, że Secret Service nie rozumie, na czym polega dodawanie pełnej wersji gry. Po pierwsze ta cena, byłem zawiedziony jako dzieciak i więcej. I to jeden z tych zawodów, który spowodował, że odwróciłem się troszkę od Secret Service i zacząłem kupować właśnie CD Action. Bo CD Action traktowali mnie poważnie, dostawałem to, co było napisane, nie było takiego tutaj placeholdera, że niby trzy części, nie czułem się oszukany po prostu kupując CD Action. A to jak kupiłem, pamiętam, poczułem się najzwyczajniej w świecie oszukany, a gra zupełnie nie spełniła moich oczekiwań. I z takiej mitycznej gry stała się taką grą, która no, w jakiś tam sposób wpłynęła na moje growe życie, ale już nie była tak mityczna, już obrała po prostu to wydanie, obrało ją z tego mitycyzmu. I pamiętam, że już dla mnie Alone in the Dark przestał być takim mitycznym tym rajem dla gracza, nie? No, i to właśnie no, to jedno z takich wydarzeń w moim <laughs> growym życiu spowodowało, że Ta seria Alone in the Dark przestała być dla mnie już takim świętym Graalem. Później wyszedł jeszcze Alone in the Dark The New Nightmare w 2001 roku. Pamiętam, że już przez to właśnie, co tutaj mnie spotkało z tym czasopismem CD Action i z tym czasopismem tutaj Secret Service, przez to, co mnie tutaj spotkało, New Nightmare pominąłem po prostu. Zresztą gra dostawała średnie noty, ona była taka 7 na 10 mniej więcej w tamtych czasach i jakoś tak mnie ten Alone in the Dark New Nightmare pominął. Natomiast kolejna część, czyli Alone in the Dark, po prostu kolejny reset serii z 2008 roku, znowu rozpalił moje growe serce. Pamiętam, że gra była mega zapowiadana na świetną rewolucję po prostu w gamingu. I może by tak było, gdyby tą grę tworzono dłużej, bo ta gra na screenach, no zobaczcie, na screenach w 2008 roku ona wyglądała genialnie. Po prostu jak widziałem te screeny w tamtych czasie, czy to na internecie, bo 2008 rok to już był internet w Polsce mocno rozwinięty, więc już się na internecie też oglądało, ale tam let's play nawet chyba, czy tam jakiś teaser oglądałem, pamiętam Alone in the Darka gdzieś tam, no to byłem, pamiętam, napalony i myślałem sobie, no w końcu rewolucja w dziedzinie takich właśnie survival horrorów może nastąpi, bo gra zapowiadała się na naprawdę genialną. I powiem wam, że jak się gra w tą grę, to faktycznie widać tam ten potencjał na tą genialność. Natomiast to, co dostaliśmy na premierę, to była wersja niestety, nawet nie beta, to była wersja alfa gry. Dosłownie wszystko było skopane. Sterowanie, kamera, błędy graficzne, błędy kolizji obiektów, no wszystko, co mogło być, było skopane. Ja pamiętam, jak w ogóle taka wersja w Polsce wyszła, bardzo fajna wersja tej gry. Alone in the Dark 2008. Bardzo fajna wersja wyszła, ja mam ją, oryginał. To wyszła taka trochę półkolekcjonerka, bo mamy tam poradnik, mamy tam artbook i mamy grę. I wyszła naprawdę świetna wersja gry, ale że gra była po prostu, no dostawała po dupie od recenzentów, no bo była kiepska po prostu, tragiczna była właściwie na premierę. Potem wyszły jakieś łatki, ale 2008 rok to jeszcze nie było tak, że się ściągało te łatki tak szybko z internetu, więc często czekali ludzie po prostu na łatki w czasopismach jeszcze, nie? W 2008 roku. I po prostu jak gra nie działała ci z płyty, to już sobie nie zawracałeś z nią gitary, tylko odkładałeś na półkę i grałeś w coś innego. No i tak było w moim wypadku, że ja już na tego patcha czy czegoś tam nie czekałem. W ogóle pamiętam, że tyle się namęczyłem, żeby dojść do tego tam parku. Jak doszedłem do tego parku i tam nie mogłem celować, bo pamiętam, że celowanie było nawet skopane na myszce, no to zrezygnowałem z grania i po prostu no, mam ten oryginał nawet do dzisiaj, ale był to dla mnie mocny zawód. Bardzo mocny zawód była ta gra w 2008 roku.
Później już właściwie o tej serii zapomniałem, ale niedawno całkiem, bo w tym roku kupiłem sobie za 8 zł Alone in the Dark Illumination. Za 8 zł było w promocji, teraz jest 18 zł. Powiem wam, nie kupujcie tej gry za cholerę. Alone in the Dark Illumination to jest tak tragiczny krab, że ta z 2008 roku, pomimo tych błędów, pomimo tego wszystkiego, ona widać, czuć w niej ten potencjał niewykorzystany, nie? W tej grze. A w tej grze, to ja nie wiem, kto ją zrobił, ale to jest tak, jakby ktoś zrobił grę z asetów, po prostu byście dali takiemu gościowi, co to są tutaj te firmy takie, gdzie z asetów robią gry, jakbyście dali im licencję i zrobiliby wam takiego gniota. Po prostu tak tragiczna jest gra. Ja nie sądziłem, że te większości negatywne recenzje, że to jest prawda. Musiałem się przekonać na własne oczy. I na moim kanale macie tutaj Alone in the Dark Illumination, część pierwsza i ostatnia. No i się okazała oczywiście ostatnia. Nie dość, że film nie był jakoś mocno oglądany na moim kanale, to ja sam modliłem się, żeby tutaj po prostu nie było za dużo łapek w górę, żebym nie musiał w to gówienko grać, bo gra po prostu pod kątem grywalności jest tragiczna. No i można sobie tutaj obejrzeć ten let's play u mnie na kanale. Ja tutaj wyłączę. Można obejrzeć ten let's play na kanale. Gra jest po prostu tragiczna. Nie pograłem na szczęście więcej niż tutaj, mam te 40 minut, plus tam trochę jeszcze próbowałem coś tam sam podejść. Nie przekroczyłem 2 godzin, nawet nie chciałem marnować 8 zł i zwróciłem ją w pierony do sklepu. Potem jeszcze na kanale możecie znaleźć u mnie, jak ogrywam demko. Ostatnia część Alone in the Dark, która jest już nie krapem, ale jednak ja po ograniu demka stwierdziłem, że się wstrzymuję, bo najnowszy reset Alone in the Dark, tu kiedyś ogram pewnie, natomiast nie mam tej gry jeszcze. A dlaczego jej nie mam i dlaczego nie jestem napalony? Bo ona trochę wypatrzyła mi wizję. Jak zagrałem w demko i zobaczyłem, że ta jakieś tam żaby, jakieś takie zmienione, zbyt mocno zmieniona ta posiadłość jest. Dla mnie Alone in the Dark to się kojarzy, co tutaj właśnie powinno być. Powinna być ta posiadłość, powinna być jakaś mroczna, sekretna tajemnica, powinny być potwory, które tam się pojawią od któregoś momentu gry. Powinno być tak jakby mroczne śledztwo w połączeniu z walką i w połączeniu z zagadkami. I niby tak jest, ale jest zbyt przekombinowana ta Alone in the Dark najnowsza, dlatego stwierdziłem, że nie kupię na premierę. Kiedyś ogram, ale gra, pomimo że jest to seria, która jako na mnie, na gracza wpłynęła w bardzo dużym stopniu i którą śledzę właściwie od samych początków jej istnienia, to po prostu to, co zobaczyłem na let's playach, mnie nie przekonało do tego, żeby kupić najnowszy tutaj remake. Ja sobie tą grę wyobrażam zupełnie inaczej, zupełnie inaczej bym chciał, żeby ona była wykonana.
niż to, co zrobili w remake'u. Nie mam pewności, jak to jest do końca zrobione, no bo nie ograłem. Kiedyś pewnie ogram. Natomiast przez moje różne przeżycia, między innymi może wpłynęło też na to, na decyzję o tym, żeby nie zagrać najnowszą część, może wpłynęło to Illumination, po prostu, że nie wierzyłem, że twórcom się uda coś zrobić. Trudno, nie wiem, kiedyś ogram. W każdym razie tak wygląda moja historia z Alone in the Dark i jak widać, do tej historii, całej tej serii Alone in the Dark jest też mocno powiązane czasopismo Secret Service i właśnie czasopismo CD Action i ta afera związana z tym dołączaniem tych płyt CD. W ogóle, jeżeli chodzi o Secret Service, to w późniejszym czasie, czyli po tym 97 roku, dla mnie to pismo miało taki posmak antykonsumencki. Im się wydawało, Secret Service wydawało się, że oni są liderem na rynku i że to się nie zmieni i że oni zostaną tym liderem niezależnie od tego, co zrobi konkurencja. I dlatego przegrali z CD Action. Już w 2000 roku CD Action dawno miało dużo wyższą sprzedaż pod kątem ilości egzemplarzy <laughs> i to o niebo wyższą niż Secret Service. Jakaś głupia, naprawdę antykonsumencka, niepisana umowa o tym, żeby nie dodawać do czasopisma płyty CD, właściwie to jest jeden z powodów, który wykończył Secret Service, bo gdyby Secret Service przełamał się i olał tą umowę, powiedział: dobra, nie, jednak mieliśmy rację, widzę tu po CD Action, CD Action odnosi właśnie sukcesy. Znowu atak kaszlu. Gdyby tam powiedzmy w 97 roku przetestowali sobie ten Alone in the Dark i od 98 zaczęli tam dodawać te płyty z pełniakami, to ja myślę, że Secret Service byłoby w stanie wrócić na dobre tory i gdyby przełamali się i nie ta upartość tego naczelnego w Secret Service, który zresztą był anty-CD Actionowy, antykonsumencki nawet trochę, no bo nie chciał dawać graczom pełnych wersji gier. No, dla nas graczy chyba pełne wersje to było coś, co było takim game changerem, takim kopem w pupę, żeby kupować jednak oryginały, bo warto mieć oryginał i tak dalej. I CD Action było takim synonimem nowoczesności. Natomiast Secret Service został w tym swoim półświatku, kupowali go tylko dekadenci, <laughs> którzy czasopismo kupują po to, żeby czytać, a nie po to, żeby odpalić płytę, zobaczyć sobie najnowsze demka. W ogóle tam jeszcze była też przecież scena, było tych setki zinów. Jeżeli chciałeś mieć tony rzeczy do poczytania, to kupowałeś CD Action, bo samo czasopismo było dość grube i było dużo do poczytania. Co prawda byli tam taki na przykład był Strasznie nie lubiłem tego redaktora, on kiepsko pisał recenzje i w ogóle nieraz po prostu po łebkach Eld się nazywał. On jedyne recenzje, jakie dobre pisał, to akurat z dziedziny, która mnie nie interesuje, czyli sportowe, czyli tam Football Managery, to może na tym się znał, a resztę, każdą grę, jaką opisywał poza Football Managerem, ewentualnie czy Fifą, to była tragedia. To była tragedia. I Elda nie lubiłem nigdy, ale później Elda zwolniono, także później <laughs> pismo jeszcze zyskało ten, ale to są opowieści na inne, że tak powiem, filmy. W każdym razie tutaj w tym momencie myślę, że jeżeli chodzi o Secret Service, to przegrało z CD Action. Jakby w 98 roku zaczęli dodawać płyty CD, to myślę, że przetrwaliby podobnie jak CD Action do tego 2010, a może nawet dłużej, bez żadnych takich olbrzymich zawirowań. Natomiast no, sami chcieli upaść, no to upartość naczelnego spowodowała Nowak, chyba miał nazwisko Nowak ten gościu, ten naczelny w Secret Service. Nowak doprowadził do upadku Secret Service, takie jest moje zdanie. I nawet potem, no, mniejsza z tym. To właściwie tyle ode mnie. Taka jest moja historia, jeżeli chodzi o grę Alone in the Dark. Śmieszne jest to w tej historii, że żadnej części nigdy nie przeszedłem Alone in the Dark, a mimo wszystko ta seria tak mocno miała wpływ i wydźwięk na moje życie jako gracza. No tak czasami bywa. Dzięki za uwagę i do usłyszonka. Hejo.